Wszystko widać, a jak zejdzie z Giewontu lawina, uwidzi swosny panocku, nikt już jej nie zatrzyma.
Witam wszystkich słuchaczy Radia na Góralską Nutę w Chicago oraz widzów na moim kanale YouTube. Tematem dzisiejszego felietonu będzie pomysł wybudowania, postawienia na Butorowym Wierchu w gminie Kościelisko wielkiej figury świętego Jana Pawła drugiego. Nie ukrywam, do zajęcia się tym tematem namówili mnie słuchacze. Ja osobiście uważam, że nie zawsze należy komentować czyjeś pomysły, czyjeś zamiary. Jednak tutaj powiedziano mi, że to dotyczy konkretnych osób, a też w tym wypadku Rady Gminy, to nie są jakieś czyjeś prywatne, prywatne poglądy czy pomysły. No to w takim razie będę się Wam starał przedstawić mój pogląd na ten konkretnie pomysł. Otóż wziąłem się z tego, że w gminie Kościelisko ma być przygotowany miejscowy plan zagospodarowania. Jeden z radnych rzucił pomysł, aby w nim uwzględnić właśnie postawienie takiej wielkiej figury, wielkiego pomnika papieża Jana Pawła drugiego, dokładnie na Butorowym Wierchu. No, miałby on rozsławiać też imię Polski w świecie jako jedna z większych tego typu budowli. Do tego dochodziły jeszcze pomysły, żeby właśnie wewnątrz tej figury były jakieś tarasy widokowe i spełniać miała ona jakieś tam inne funkcje. No, jak podpatrzymy na historię świata, no to takich wielkich pomników, wielkich e, statuł jest troszeczkę. Między innymi u Was w Stanach Zjednoczonych, w Nowym Jorku jest Statua Wolności, która mierzy dziewięćdziesiąt trzy metry wysokości. Ma swoją wymowę, ma swoje przesłanie. Jest jedną z najbardziej znanych no, postaci Chrystusa Króla jest e, Rio de Janeiro, gdzie tam jego pomnik ma trzydzieści osiem metrów wysokości. Podobny pomnik jest postawiony w Polsce, w Świebodzinie, który, jeżeli chodzi o wysokość, ma trzydzieści sześć metrów. No ale absolutny rekord ma a, pomnik postawiony w Indiach, tak zwana Statua Jedności, sto osiemdziesiąt dwa metry. No to jest jedna, jednak potężna budowla. I idąc tokiem myślenia tych, którzy uważają, że im większe, tym bardziej sławi tą osobę, tym bardziej e, przedstawia jego wielkość, no to moglibyśmy pomyśleć o tym, że skoro Giewont ma tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć metrów wysokości, no to na Butorowym Wierchu powinna stanąć postać, statua Jana Pawła drugiego, która powinna mieć sto osiemdziesiąt dziewięć i pół metra wysokości, aby właśnie nawiązać do Giewontu, gdzie jest też umiejscowiony znany na całą Polskę krzyż. Ja tu oczywiście sobie żartuję, bo podsumowując jednym zdaniem pomysł, aby coś takiego na Butorowym Wierchu postawić, moim zdaniem jest niepotrzebny. Moim zdaniem nie, nie powinien w ogóle mieć miejsca, tym bardziej, że jeszcze za życia papież Jan Paweł drugi wielokrotnie mówił: nie stawiajcie mi pomników, starajcie się te swoje fundusze, swoje zamiary przekuć w coś innego, pomóc ubogim, czy nawet w formie jakiegoś tam nauczania. Pamiętamy, że papież Jan Paweł drugi był zdecydowanym przeciwnikiem stawiania mu pomników. No, po jego śmierci w kwietniu dwa tysiące piątym roku jednak tych wiele pomników powstało po Polsce, przy parafiach, przy kościołach. To trzeba zrozumieć. To w ten sposób próbowaliśmy upamiętnić tą osobę, próbowaliśmy oddać mu cześć, tak żeby ku, tym ku potomnym, żeby pamiętali, że taka osoba, która rozsławiła Polskę w całym świecie, była. Wszak już dorasta pokolenie do pełnoletności, które w ogóle Jana Pawła drugiego nie pamięta, nie pamięta go tym bardziej jako naszego kardynała tutaj krakowskiego. No ale już myślenie o tym, żeby ta jego postać była jeszcze większa, jeżeli chodzi o budowlę, moim zdaniem w ogóle mija się z celem. Uzasadnienie tego, że to jest jedna z największych postaci w świecie i powinno to się w jakiś sposób no, przekazać, moim zdaniem jest błędne. Powinniśmy go przede wszystkim przekazywać i pokazywać jako osobę, która miała wpływ na wiele rzeczy, na przedstawiać jego homilie, jego encykliki. Wszak jest troszeczkę jego dorobku, który ma za sobą i prawdę powiedziawszy, do każdej sytuacji dzisiaj w świecie, w Polsce czy do nas, do chrześcijan, możemy znaleźć słowa, które wypowiedział, które napisał, które naprawdę idealnie pasują do, do tej sytuacji, do danego wydarzenia. A jeżeli chodzi o znanych Polaków na świecie, no to powinniśmy się też zająć propagowaniem nie tylko Jana Pawła drugiego w świecie, ale też wielu innych osób. A tutaj starostwo tatrzańskie już po raz dziesiąty zorganizowało taki ogólnopolski konkurs dla młodzieży Podhalańskie, Spiskie i Orawskie Drogi do Niepodległości. W tym roku właśnie Tematem tego konkursu byli Polacy, którzy zmienili świat. Tutaj jest właśnie taka książka wydana, która zawiera spis takich Polaków, którzy rozsławili nas w świecie. W jaki sposób byłem włączony przy tym konkursie. Młodzież z całej Polski tutaj do Zakopanego zjechała. Dokładnie w gminie Poronin się to odbyło i, i tam w szkole ten konkurs został przeprowadzony. Cieszył mnie wysoki poziom i naszej młodzieży tutaj podhalańskiej, i tych, którzy przyjechali z Polski. Cieszy dlatego, że właśnie oni pokazują, że mamy się czym pochwalić, że mamy tych Polaków, którzy w świecie coś tam stworzyli, coś tam nas reprezentują w tym właśnie bardzo dobrym tego słowa znaczeniu. Dlatego oprócz Jana Pawła drugiego też powinniśmy się uczyć i znać te osoby, które, które w jakiś sposób przyczyniły się do tego, aby, aby nasze tutaj polskie działania były i, i wynalazcze, i, i kulturalne w świecie roz, rozsławiane. A wracając do świętego Jana Pawła drugiego. On wielokrotnie w Polsce zwracał się do nas, do, do Polaków, jako do swoich rodaków, nauczając nas, kierunkując nas. Moim zdaniem warto byłoby wrócić do jego słów. Warto byłoby z powrotem je wszystkie na dzień dzisiejszy przeglądnąć. A właśnie, aby takie pomysły, takie rzeczy nie za bardzo, moim zdaniem, przystające na, na dzień dzisiejszy, niektórym do głowy e, przychodziły. Prosiłbym, abyście też posłuchali i wrócili może do całości, albo teraz wysłuchali fragment homilii, którą wygłosił w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku w Kielcach Jan Paweł drugi, który właśnie w tym miejscu omawiał między innymi czwarte przykazanie z Dekalogu, czyli czci ojca i matkę swoją. I właśnie podczas tej homilii Jan Paweł drugi do nas, do Polaków, w dosyć mocnych, dosyć emocjonalnych słowach zwrócił się w związku z tym, że już na początku naszego, naszej drogi do, do odzyskanej niepodległości, czyli tej, na początku tej trzeciej Rzeczypospolitej, zaczął dostrzegać kierunki, które no, w nieodpowiedni sposób według niego my jako naród zaczynamy zmierzać. Posłuchajmy, co Jan Paweł drugi między innymi wtedy chciał nam powiedzieć.
Chciałbym tu zapytać tych wszystkich, którzy za tę moralność małżeńską, rodzinną mają odpowiedzialność. Tych wszystkich, czy wolno im lekkomyślnie narażać polskie rodziny na dalsze zniszczenie?
Nie można tutaj mówić o wolności człowieka, bo to jest wolność, która zniewala. Tak, trzeba wychowania do wolności. Trzeba dojrzałej wolności. Tylko na takiej może się opierać społeczeństwo, naród, wszystkie jego dziedziny życia. Ale nie można stwarzać fikcji wolności, która rzekomo człowieka wyzwala, a właściwie go zniewala i znieprawia. Z tego trzeba zrobić rachunek sumienia u progu trzeciej Rzeczypospolitej. Może dlatego mówię tak, jak mówię, ponieważ to jest moja matka ta ziemia, to jest moja matka ta ojczyzna, to są moi bracia i siostry. I zrozumcie wy wszyscy, którzy lekkomyślnie podchodzicie do tych spraw, zrozumcie, że te sprawy nie mogą mnie nie obchodzić, nie mogą mnie nie boleć. Was też powinny boleć. Łatwo jest zniszczyć, trudniej odbudować. Zbyt długo niszczono. Trzeba intensywnie odbudowywać. Nie można dalej lekkomyślnie niszczyć.
To by było tyle na dziś. Trzymajcie się dasićka zdrowo i z Panem Bogiem zostańcie.